Trzecim rywalem Dunek jest podczas turnieju w Katowicach Janowie reprezentacja Korei Południowej. Austrii. Czekamy na pierwsze wznowienie i to pierwsze wznowienie jest wygrane przez drużynę prowadzoną w tercji środkowej. Indywidualnie jedzie Ranum, będzie szansa Ranum. Tutaj pod bramkę Ranum 1-0, ale to jest kapitalna akcja indywidualna Ranum. Ona miała bardzo blisko siebie partnerkę, bo jak dobrze widziałem, Madsen Mygdal, natomiast ona też z tego nic nie robiła. Widzą to Państwo, że tutaj wzięła krążek i właściwie przejechała. Pytanie, kto wygra to wznowienie, jednak Dunki już pod bramkę. Zagranie do środka, potężne zamieszanie. Mamy. Nagranie pod bramkę tutaj. Ten krążek znajduje się na górnej siatce Dunki. Do Bulika jest strzał na bramkę, jeszcze będzie dobitka i to jest bramka na 2-0. Dla reprezentacji Danii, chociaż był taki moment, że sądziłem, że być może złapie ten krążek Bae Jong, natomiast no nie, no to jest akurat tutaj dobitka skuteczna. Narożnik lodowiska. Rasmussen, jeszcze jest zagranie pod bramkę i to jest bramka na 3-0. No tutaj naprawdę rozwiązuje się bardzo bramkodajny worek, jeżeli chodzi o Dunki. Takie są fakty. A do siatki ten krążek skierowała Sile bandy Sike Harris. Sike Harris, tutaj jest zagranie do środka Sike Harris, jeszcze próba dobitki, nie ma krążek, slot, podanie do Bulika, będzie szansa na 4-0. No i też to jest sytuacja, która... Dodajmy, że kończy się bramką, bo tutaj powiem szczerze, no tak, akurat uderzenie było do bliższego słupka, to Dunek, tercja środkowa. No ruszymy teraz na bramkę duńską, no mamy strzał, tylko że takim strzałem to... No jest teraz zagranie do Bulika, strzał na bramkę jednak nie... Walczy Ekberg, krótkie zagranie jeszcze. Będzie nagranie pod bramkę i jest bramka praktycznie na koniec pierwszej tercji numer 5, a więc ta pierwsza tercja nie zakończy się wynikiem 4-0, 5-0. No chyba ten krążek przelobował bramkarkę, mam takie wrażenie. Totalnie zaskoczona golkipanom, także Harris, Bergman i dwa razy Madsen Mygdal to są strzelczynie. Wycofanie do niebieskiej. Spokojne zagranie, odbity krążek. Pytaj, czy będzie Lara Holm. Wycofanie, jeszcze jest Wolf, tutaj zagranie pod bramkę, nagranie, zamieszanie. Niebieskiej rusza do przodu na dużej intensywności. Madsen Mygdal, Madsen Mygdal jednak. Ten Madsen Mygdal wypychana, krótko Madsen Mygdal. Rozgląda się, do kogo może zagrać. Mamy uderzenie z dystansu. Zagranie do środka, jest wycofanie już. Przerzucenie ciężaru gry na drugą stronę. Nagranie pod bramkę i środkowa. Odważnie do przodu jedzie Harris, Harris, Harris na bramkę! I zamrożony, no, trochę za mocne podanie, jeszcze ustawiona szeroko Ekberg. No tutaj akcja pod bramką, robi się niebezpiecznie, jest trafienie na 6-0.
No właściwie wepchnięty krążek do bramki. I to jest pierwsze trafienie w tercji numer 2. Wygarnęła krążek i wepchnęła go Koreanki. No mamy strzał na bramkę, tutaj jest zamieszanie, że ten krążek. Wyprowadzenie, akcja ofensywna. Ranum, Ranum, blisko Bulika, Ranum do środka. Zamrożony krążek, podaje do przodu, obity krążek o bandę. Jeszcze mamy strzał na bramkę i to jest trafienie numer 7. Zaskoczona golkiperka Korei Południowej. Siódma bramka. Dobry strzał z pierwszego krążka. I to jest drugie trafienie w tym meczu dzisiejszego dnia Mistrzostw Świata Kobiet do lat 18. To właśnie pytanie, jestem ciekawy, czy Dunki w tej trzeciej tercji pokuszą się o wynik dwucyfrowy. Dodajmy, że tutaj mamy to, jaki doping stworzyli dzisiaj polscy kibice, biorąc to także pod uwagę. O, będzie teraz szansa dla reprezentacji Korei na 1-7 tutaj po 7. Jeszcze jednak są Koreanki. Mamy wycofanie, tutaj zamieszanie, jest trafienie na 1-7, a więc Koreanki próbowały, próbowały i tę bramkę wcisnęły. Mają swoją małą chwilę radości w tym meczu. No tutaj właściwie ten krótko prowadzi Christensen. Wycofanie, będzie strzał na bramkę. I Samsen. Wyprowadzenie Koreanek. Trójką, czwórką w ataku mamy strzał na bramkę. Wycofanie. Są zawodniczki duńskie, ale też jakoś się grają bardzo agresywnie Koreanki. Mamy strzał na bramkę na 8-1 i jest trafienie numer 8, a więc Dunki zdobywają pierwszą bramkę w trzeciej tercji. Ładne uderzenie. Ładne uderzenie, miała bardzo dużo miejsca Madsen Mygdal. Silja Rasmussen, Korea Południowa. Zagranie do środka, to może być szansa na drugą bramkę dla Koreanek. I idziemy, czy właściwie jedziemy w drugą stronę do tercji ofensywnej Korei Południowej. Bramka numer 2 dla Koreanek, ale no miałem takie wrażenie, że bramkarka reprezentacji Danii po prostu już była zdekoncentrowana. A to wynikało z tego, że no Dunki mają już zwycięstwo, że ten mecz, nagranie pod bramkę. Jest zagranie i tutaj mamy uderzenia tej zawodniczki. Jeszcze jest Bergman. Tutaj mamy już zagranie, ładna kombinacja. Nie ma rzut oka, wydawałoby się, że powinna nią zostać Mygdal.